W gminie Postomino od wielu, wielu lat funkcjonował referat sportu, kultury, turystyki i promocji, który prowadził działania z zakresu sportu i kultury właśnie w naszej gminie. Działał przy urzędzie gminy. Jednakże ilość imprez i przedsięwzięć, które były prowadzone, była już na tyle duża, że powstała konieczność stworzenia nowej jednostki, która by przejęła na siebie ciężar organizacji tych przedsięwzięć. I w związku z tym utworzono nową instytucję kultury, Centrum Kultury i Sportu, które przejęło na siebie zadania realizowane przez ten referat. W związku z tym należało też znaleźć siedzibę dla tej instytucji. Taka możliwość powstała w związku z planem przebudowy obiektu po Zespole Doskonalenia Zawodowego, czyli zawodówce naszej tutaj, która w Postominie w latach ubiegłych funkcjonowała. Był to już budynek stary, zdewastowany. Wyremontowaliśmy go w 2009 roku za łączną kwotę około 960 tysięcy złotych. Obiekt został gruntownie zmodernizowany. Dzisiaj tam ma siedzibę Centrum Kultury i Sportu. Tam też organizowana jest znaczna część organizowanych przez tą jednostkę imprez kulturalnych, spotkań, przedsięwzięć różnych artystycznych. Sporo też jest realizowanych w terenie, ponieważ <clears throat> tego wymaga jakby specyfika realizowanych zadań, jak chociażby zajęcia sportowe, które odbywają się na stadionie w Postominie, na boiskach wiejskich w poszczególnych miejscowościach. A Centrum Kultury i Sportu to siedziba tej instytucji oraz miejsce prowadzenia spotkań, kursów, szkoleń, prób kapeli Pieńkowianie i przedsięwzięć, które mogą się w tym miejscu odbywać.
Centrum Kultury i Sportu to samorządowa instytucja kultury, która powstała na mocy uchwały Rady Gminy Postomino i działa od 1 stycznia 2010 roku. Mam zaszczyt być dyrektorem tejże instytucji. W tej chwili zatrudniamy 8 osób. Oczywiście dodatkowo świadczone są usługi przez firmy i osoby zewnętrzne do wykonywania co niektórych zadań. Jako centrum dbamy o kulturę, sport, rekreację oraz promocję gminy. Swoim zasięgiem obejmujemy wszystkie świetlice wiejskie, wszystkie place zabaw, boiska gminy. Administrujemy też stadionem imienia Zbigniewa Galka w Postominie oraz ośrodkiem przywodnym i punktem informacji turystycznej w Postominie.